Dzień dobry, dzień dobry, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Twierdzy Krzyżowiec edycji ostatecznej i szlaku Lamparta w Piaskach Czasu. Moi drodzy, dziś mamy rzekę Brodźców, a w niej zmierzymy się z Saladynem, Kalifem, Nomadem i Kahiną, będąc w sojuszu z trzema szczurami. Tak jak wspominałem, mapka będzie wymagająca, mamy tutaj bardzo mało terenów zielonych i no nie wiem, czy w ogóle jakiekolwiek zasoby naturalne, także będzie ciekawie, będzie ciekawie. 45 minut, myślę, że do zrobienia, ale czy mi się chce w ten sposób bawić? Niekoniecznie. Na pewno pójdziemy w kuszę, zobaczymy, jak będzie z dostępem do towarów i dalej będziemy kombinować. Dostajemy 2000 sztuk złota na start, boty dostajemy aż 8000 sztuk złota na start. Rozmiar mapy to 500 i mamy krucjatę. Przejdźmy do mapki, zapauzujmy.
Gra zatrzymana.
Spowolnimy sobie tradycyjnie do 10. Jakiś tam kamień jest, trochę drewna, no tak jak mówiłem, malutkie oazy, żelaza, jakiegokolwiek brak. No to nie jest mapka na 45 minut, no chyba że boty też będą miały problemy. No ale to się okaże. Na pewno chciał... O, tu jest żelazo. Na środeczku jest żelazo. Ale to jest bez sensu nie walczyć. Zbudujmy sobie wieżyczkę w tym miejscu, żeby chronić nasz kamieniołom i będziemy dalej dyskutować. No dobra, jakiś tam wstęp mamy.
Czekamy na rozkazy.
Możemy sobie zapisać grę na dzień dobry.
Zapisuję.
Mamy sobie dokupił jeszcze tak trochę drewna, jakieś kusze zaczął robić.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir.
Dobra, coś w tym stylu. No tutaj murek postawiłem, tutaj też się mam zamiar zabudować murkiem i od tej strony wypadałoby też jakoś coś tam podcinać, żeby za bardzo dojścia nie mieli. A najlepiej tak naprawdę byłoby zostawić tylko przejście tutaj, czyli zabudować to, zostawić wejście tu i zamurować wejście tu. To chyba będzie najlepsza opcja. Początki bywają ciężkie, trudne, czyż nie? Zrobiłem taką prowizoryczną osłonę naszych terenów. Myślę, że to będzie spoko. Piwo ruszyło. Przeszli tutaj.
Czekamy na rozkazy.
To bezczelna gra. Dopilnuję, by więcej takie rzeczy się nie wydarzyły. Tutaj też sobie możemy poprawić.
Asasyni pną się na mury, panie.
No tak, to jeszcze kwestia asasynów. Gdzieś tutaj wieżyczkę musimy zbudować kolejną. Pytanie, od której strony ci asasyni i jak wielu ich. Grubo, im gospodarka generalnie całkiem nieźle prosperuje, słuchajcie. A my mamy spadek popularności, bo nam karczmy nie funkcjonują i my musimy teraz zainwestować w żarcie, żeby się wykaraskać z tego problemu.
Nie masz wystarczającej ilości złota.
Żeby móc w ogóle egzystować.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, sir.
No, karczmy wygasły, super.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir.
Po prostu świetnie. Dobra, zbudujmy od razu trzecią karczmę.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Dokupmy chmielu z 10 sztuk.
Fajnie jest. No dobra. Chyba tym razem jesteśmy już odgrodzeni elegancko. Możemy spichlerz wywalić, bo ona nic się nam nie przyda, przynajmniej w tej chwili. Mam taki cichy plan, żeby jeszcze tą gospodarkę naszą trochę rozbujać. Możemy 90 mieszkańców mieć, to sobie od razu zbudujmy to tak, jak być powinno. Okej, co dalej, moi drodzy? Co dalej, co dalej, co dalej? Hajsu brak. W zasadzie to wszystkiego brak.
Twoja popularność rośnie.
Tutaj gdzieś powinno się nam zmieścić jeszcze farma chmielu. Kiedyś. 12, 13 minuta w zasadzie. <clears throat> 13 minuta w zasadzie, my cały czas jesteśmy w dupie. Sprzedamy sobie to, dokupimy sobie tak, dobudujemy sobie tak.
Jesteśmy atakowani. Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir.
Kusza.
Mój panie!
To jest ostro. Dobra, beduińska palisada. Potrzebujemy 100 sztuk złota. Mamy. Bierzemy tego dziada. Weźmy sobie, odbudujmy kamieniołomy. Może pogrubimy sobie jeszcze te mury. Tak jakoś bezpiecznie się będę czuć. Tak samo i tutaj można by było to zrobić. W sumie te też. Ja wiem, że tracę na tym złoto, no ale kto by się tym przejmował. Dobra, od razu lepiej. Wszystko funkcjonuje i działa jak trzeba. Im się już zasoby powoli kończą. Gra na przetrzymanie będzie. Tak coś czuję. Ci kusznicy, którzy są tutaj, muszą zostać. Zrekrutujmy sobie tych trzech ziomeczków. Możemy zacząć wyprzedawać kusze i teraz tak. Zakup poniżej 4 sztuk. Sprzedaż. Sprzedaż powyżej 40 sztuk. Kusze. Sprzedaż powyżej 15 sztuk. I trzeba by było też pszenicę trzymać jakąś, nie? Zacząć się trochę jednak ten chlebek bawić. Wszystko koszty generuje. Wszystko generuje koszty, moi drodzy.
Jakieś polecenia?
Wreszcie, wreszcie po wielu, wielu miesiącach wyrzeczeń mamy
Nasz skarb pustoszeje.
katedrę.
Wreszcie jakieś podateczki zaczną pasywnie wpadać, także spoko. Myślę, że możemy się zacząć bawić w automatyczny zakup pszenicy w ilości 3 sztuk. Słuchajcie, mamy 36 minutę. Ja nie mogę wyjść z zamku. Cały czas mnie atakują. Wybijają mi strzelców z dystansu większego niż kusznicy, mimo że mają taki sam zasięg. Wybijają mi strzelców łucznikami. Znaczy moich kuszników, mimo że w zasadzie te jednostki mają obie taki sam zasięg. Słabo się ta misja zapowiada. Bardzo słabo. Jakby nie mam weny już dzisiaj, także kończę. I słyszymy się jutro. I witam ponownie. Kolejny dzień? Może nie. 2 dni później. Słuchajcie, kończymy tę misyjkę. Nie ma co tutaj dłużej zwlekać. Trzeba robić ekonomię i kończyć to. Dojechać typów i zamknąć tę misję. Słuchajcie, ukończymy sobie szlak piasków czasu. To jest nowość. Nowością są również nowe kampanie historyczne, które też się weźmiemy i mam nadzieję, że one już nie będą takie wyżyłowane jak to. Że będzie można trochę sobie bardziej na chill pograć. Chociaż, no wiecie, ja się nie spinam tutaj za bardzo nad tą gierką, no ale mimo wszystko chciałoby się, żeby szło nam jak najlepiej, nie? Zwiększyłem tempo gry do 75 i w tej chwili mamy już 46 arabskich konnych łuczników. Będzie to bardzo powolny proces. No ale nie mamy za bardzo tutaj pola manewru. Musimy opierać się na tym, co mamy w naszej gospodarce, czyli kuszy. Sobie można by było ustawić sprzedaż kusz na powyżej jednej sztuki. Trochę będzie szybciej się na to zbierało w jakimś tam stopniu. Z chlebem dajemy sobie naprawdę nieźle radę. No, nasza gospodarka trochę nas tutaj ora. W sensie zakup pszenicy i tak dalej. Mamy 50. minutę. Jak widzicie, czas zapiernicza jak wściekły. No ale tutaj już na tej mapce na pewno nie osiągniemy lepszego czasu, choćby nie wiem, co się działo. Chciałbym, żeby było inaczej, ale nie widzę tutaj jakby innych rozwiązań, które mogłyby nam pomóc wygrać na tej mapce w szybszym, lepszym czasie. Więc mamy co mamy, jest jak jest byczku. Kolejne 2000, kolejnych 24 jeźdźców, 69 ich mamy teraz, ok.
سموكم نحن أبطال.
Dawaj 70. Myślę tak jeszcze z 30 i później inżynierowie i będziemy bezpieczni i gotowi do tego, żeby właśnie zaczynać coś, jakąś tam zabawę w temacie oblężeń.
Potrzeba złota.
Weźmy sobie trochę kurz dokupmy, znaczy w sensie łuczarzy, żeby więcej kusz jeszcze naprodukowali. Tutaj może coś się jeszcze uda wcisnąć w tym przejściu, byłoby miło. Spróbujmy w sumie.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir.
Pięknie. Dobra, i to będzie musiało wystarczyć. No, nie widzę sensu, żeby więcej tu ładować hajsu już w tych łuczarzy. I tak jest to dosyć mocno rozbudowana ekonomia. Oczywiście katapulta kolejna podjechała. Dobra, na szczęście ją rozwalili. Straszna szkoda, te katapulty wyrządzają swoją drogą. Jak na takie malutkie podjazdy. Dobra, czy nam się hajsik zebrał znowu? Nie, nie zebrał się nam hajsik. Dobra, 100 łuczników arabskich konnych będzie musiało wystarczyć. Mam nadzieję, taką cichą i szczerą, że wystarczy. I chyba w asasynów pójdziemy, wiecie, bo ciężkim tematem będzie wdarcie się tutaj do zamków jednego, drugiego. Także zacznijmy sobie rekrutować teraz inżynierów.
Spichlerz jest zapełniony, mój panie.
Za 630 mamy 21.
Wasza łaskawość, potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Dobra, no, lecimy. Lecimy, rekrutujemy. Patrzcie, jaki fajny atak od Saladyna do nas idzie w ogóle. Naprawdę całkiem niezły jest.
Tarcza przygotowana.
Raczej tego nie wybronimy tymi miejscami. Trzeba zbierać, co możemy.
الشفرة حادة. نحن على استعداد.
Dobra, myślę, że jeszcze jeden taki stack asasynów i możemy ruszać.
الشفرة حادة. المسيرة طويلة.
Stówka asasynów. Zapiszmy sobie gierkę.
Zapisuję.
تحلق.
Twoje barbarzyńskie zwyczaje, niedojrzałe plany. Jesteś zbyt łatwy do przejrzenia, mój przyjacielu.
Tarcza przygotowana. هدفنا.
Dobra, chyba to mamy, słuchajcie. Jakkolwiek by to nie brzmiało. Chyba to mamy.
نحن على استعداد.
Zmierzamy w kierunku Saladyna. To będzie bolesna walka.
Tarcza przygotowana.
Dobra, bardzo fajnie. Ci są wyeliminowani. Podbijamy jeszcze bliżej. Dobra. I teraz mamy piękny chaos u Saladyna. Dobra, asasyni mogą się wlewać na mury i tak są widoczni, także nie ma sensu czekać.
نحن مستعدون.
Ziomeczkowie, ale kurde, nie jesteś tak na środku.
نحن على استعداد.
Dobra, będę wdzięczny, jak się wlejecie tam faktycznie do środeczka.
Sytuacja Rzeczywiście wygląda łacińsko.
O, Saladyn na dole jeszcze był. Super. Straciliśmy multum, multum asasynów, bo wpadli w ogień. 40 asasynów mi zostało. No, jeżeli Kahina dobrze rozegramy, to myślę, że damy sobie z tym radę. W międzyczasie możemy oczywiście rekrutować nam nowych ziomeczków, nowych żołnierzy.
Na polu walki.
Dobra, wysyłamy kolejny oddział asasynów, wsparcie. Powoli, powoli nam to idzie jakoś do przodu. Można było się zająć wszystkimi strzelcami, którzy są dostępni na zamku Kahiny. O, kalif zabił szczura. Tego przy mnie jeszcze. O, w mordę jeża. Co tu zrobić? Co zrobić? Zrobimy sobie tutaj wieżyczkę. Trzy mury. 25 łuczników. Powinno wystarczyć. No, skakujcie tutaj na bramę w sumie. O. Dobra. Jak tam situation?
Spichlerz jest zapełniony, mój pan.
Bardzo bym prosił o to, żebyście ich tutaj wszystkich wystrzelali. Trójeczka. Wbijajcie do środeczka. Tymi asasynami powinniśmy dać sobie radę. 84 strzelców nam zostało. Spoko. Dobra, Kahina poległa. Assassineiro, Bombardieri, Assassini przybyli. Dobra, ładnie. Podbijamy w takim razie w kierunku
Mój pan składa ci gratulacje z okazji ostatniego sukcesu.
Nomada. Nomady. Wlatujemy asasynami do środka, nie ma co czekać dłużej. 94 asasynów nam zostało. Zapiszmy grę i lecimy na kalifa.
Zapisuję.
Tarcza przygotowana. Wiadomość od szczura. Mój pan składa ci gratulacje z okazji ostatniego sukcesu. Tarcza przygotowana.
Dobra, w ten sposób. No tutaj też nie będzie lekko.
Mój pan składa ci gratulacje z okazji ostatniego sukcesu.
Ilu tych łuczników on tam ma? <laughs> Mordę jeża. Dobra, to jeszcze jest bezpiecznie z tego, co kojarzę. Tutaj chyba widać te smolnerowy ładnie. Dobra, no na przeczekanie ich bierzemy. Przedzieramy się.
Wbijamy do środeczka. Kalifie! Idę po ciebie. Mamy to. Super. Wreszcie. Godzina 13. Tyle czasu zajęło mi przejście tej misji.
Jesteśmy zwycięzcami.
No, coś w tym stylu. Oczywiście na czasie mamy godzinę 23, bo graliśmy na wysokim tempie później. Ale misję czwartą ukończono. Wreszcie. Jak to wygląda w statystykach? Prawie 2000 zabitych jednostek i 134 stracone, 93 684 sztuki złota zebrane. Bardzo dobry wynik. Chociaż przy tej ekonomii powiem wam szczerze, że tak było ciężko uzbierać na wojsko. W następnej misji zagram przeciwko Kahinie, Nomadzie, Wezyrowi, Sułtanowi. O, to będzie ciekawa misyjka z tego co widzę. 500 i godzina czasu na wykonanie zadania. 2000 sztuk złota na start. Oponenci dostaną 4000 sztuk złota na start. Może być fajnie. A jak poszło wam w tej misyjce? No powiem wam szczerze, powiem ci, Pawelos, że 37,5 minuty, czy 38 minut, Pawelos. To jest bardzo dobry wynik. Możesz napisać w komentarzach, jakbyś miał ochotę, jak to robiłeś, w sensie nad czym bazowałeś swoją ekonomię i w sumie jakich jednostek użyłeś do ataku. Zakładam, że możliwe byli mnisi. To by było całkiem sensowne. Kolejna misja bez schronienia w kolejnym odcinku. Tymczasem dziękuję wam za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.